Dzień dobry, moim i Państwa gościem jest dzisiaj Witold Luty, dyrektor sieci badawczej Łukasiewicz Przemysłowego Instytutu Motoryzacyjnego.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry. Panie dyrektorze, jaka przyszłość czeka instytuty badawcze w świetle zmieniających się technologii napędowych?
Instytuty badawcze, w tym oczywiście Instytuty Sieci Badawczej Łukasiewicz, mają określoną misję. Ta misja jest bardzo konkretna, to jest wsparcie gospodarki. Aby to wsparcie realizować, instytuty powinny dysponować niezbędną infrastrukturą badawczą, która jest filarem działalności badawczej, ale również niezbędnym personelem o, o, o wystarczających i dobrych kompetencjach pozwalających na, zarówno na obsługiwanie tej infrastruktury, jak również na realizację prac o charakterze badawczo-rozwojowym. Odpowiadając na Pani pytanie, powinienem powiedzieć, że instytuty powinny i robią rzeczywiście to, co do nich należy, a jest to śledzenie trendów, zmieniających się trendów w technologiach i w technice. Trudno mówić tutaj o, o jednej branży, ponieważ Łukasiewicz, w Łukasiewiczu mamy instytuty, które są przedstawicielem wielu całkiem odmiennych branż merytorycznych. Z tego powodu te instytuty działają oczywiście w ramach swoich kompetencji technicznych. Ja na przykładzie naszego instytutu mógłbym powiedzieć, że współpracując z przemysłem cały czas monitorujemy potrzeby tego przemysłu i na bazie rozpoznania nowych potrzeb wyprzedzająco próbujemy uzbroić się w nowe kompetencje, tak aby ten przemysł miał od nas wsparcie również w najnowszych obszarach technologii motoryzacyjnych.
A jak może zmienić się zakres badawczy? Czy już nie będzie badań tutaj silników spalinowych i teraz nagle odwracamy się tylko do baterii i jednostek energetycznych?
Technologia, tak jak natura, nie lubi pustki. Jeżeli silniki spalinowe odejdą, jeszcze nie odeszły, ale odejdą. Dzisiaj można powiedzieć, że popyt na badania silników w różnym kontekście oczywiście jeszcze jest, ponieważ jeżeli te, te silniki jeszcze są sprzedawane i są na wyposażenie pojazdów, to muszą spełnić określone wymagania techniczne, w tym w ramach systemu homologacji. Dzisiaj popyt na te badania jeszcze jest, ponieważ no, ciągle nowe pojazdy, nowe modele wychodzą z nowymi silnikami spalinowymi. Jeżeli powstanie pustka, a, a być może czeka nas to w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, gdzie już nowe pojazdy z tymi silnikami nie będą mogły być sprzedawane, to niewątpliwie tą pustkę zapełnią badania, testy, ale również odpowiedni rozwój technologiczny tego, co zastąpi silniki spalinowe. Dzisiaj, patrząc z perspektywy obecnych doświadczeń, można mówić, że to silniki elektryczne będą sercem samochodu z wielu powodów. Te silniki mają Bardzo korzystną charakterystykę techniczną, która w przypadku napędzania pojazdu jest rzeczywiście najbardziej pożądana. Ale te silniki, musimy też wyraźnie wspomnieć, że mają obecnie bardzo wysoką sprawność mechaniczną. To znaczy, że straty energii podczas wykorzystania tych silników są bardzo niskie. Dlatego trudno dzisiaj znaleźć alternatywne, lepsze źródło napędu. Natomiast wiadomo, że źródło energii elektrycznej jest jeszcze tematem w pewnym sensie nierozstrzygniętym. Mamy różne rozwiązania techniczne, które, które są stosowane w pojazdach, aby zasilać silniki elektryczne. Są to przede wszystkim oczywiście baterie trakcyjne pojazdów, ale również mamy przypadki, gdzie wodór jako źródło energii jest używany do wytwarzania energii elektrycznej, która z kolei również napędza pojazdy, silniki elektryczne. No, są jeszcze pewne nowości, można powiedzieć, techniczne, które powodują, że jeszcze nie wiadomo, jak się to wszystko rozstrzygnie, bo wiemy o tym, że wodór może być stosowany również jako paliwo spalane w silnikach spalinowych z kolei, więc te rozwiązania są już w praktyce wprowadzane, jeszcze w wersjach prototypowych, ale już są. To jest bardzo ciekawe rozwiązanie, ale, ale dzisiaj tak naprawdę nie jesteśmy w stanie powiedzieć, które rozwiązanie przeważy. Ale nawiązując do Pani pytania, na pewno nie powstanie pustka, bo zarówno jedno, jak i inne rozwiązanie musi być testowane z wielu powodów. Pierwszy, najważniejszy to jest taki, że testujemy pod względem bezpieczeństwa, bezpieczeństwa w ruchu drogowym, ale bezpieczeństwa również ekologicznego. Natomiast takie urządzenia elektryczne jak silniki niosą ze sobą nowe różne zagrożenia, ale również nowe różne podatności, które też będą testowane. I tutaj te testy niestety będą musiały być wykonywane. Z punktu widzenia silników elektrycznych musimy się liczyć już nie ze spalinami, ale na przykład z generowaniem impulsów lub sygnałów elektromagnetycznych w swoim otoczeniu. Musimy się też liczyć w przypadku silników z, z ich podatnością na zakłócenia zewnętrzne w postaci sygnałów czy fal elektromagnetycznych, tudzież impulsów o dużej mocy elektromagnetycznych, które mogą, je na, mogą zakłócić działanie silników lub ich sterowników, albo wręcz unieruchomić te silniki. To są nowe wyzwania, które bardzo w sposób naturalny wejdą w miejsce tego, co dzisiaj robimy w otoczeniu silników spalinowych.
A biorąc pod uwagę to, że jesteśmy właśnie w takim okresie przejściowym, czy jako tutaj instytuty badawcze e, Powinny przechodzić do, tutaj może jak powinny podchodzić do inwestycji i modernizacji zakresu badawczego?
Podążanie za rozwojem technologii, wypełnianie naszych ustawowych obowiązków w, w postaci zabezpieczenia przedsiębiorców, przedsiębiorców w procesie rozwoju ich produktów, ale również, tak jak w naszym przypadku, naszego instytutu, zabezpieczenia przedsiębiorców poprzez realizację badań na rzecz oceny zgodności z wymaganiami. To są słowa bardzo ważne i rzeczywiście kluczowe, ale w rzeczywistości wiąże się to niestety z bardzo dużym kosztem, po pierwsze wyposażenia w infrastrukturę badawczą i wyposażenia badawcze, które będzie mogło być stosowane w tych procesach, a z drugiej strony wyposażenia się w kompetencje pracowników, którzy w sposób biegły i kompetentny będą realizować takie badania na rzecz przedsiębiorców. To jest bardzo duże wyzwanie. Dzisiaj jedno zdanie w regulaminie E K G O N Z, na przykład, który jest zmieniany, może spowodować, że aby mógł wypełnić takie wymaganie określone jednym zdaniem, trzeba wydać kilka albo kilkanaście milionów na nową infrastrukturę lub wyposażenie. To jest tylko taki przykład ogólny, ale rzeczywiście takie sytuacje się zdarzają. W związku z tym my oczywiście robimy co w naszej mocy, aby podążać za trendami, podążać za zmianami przepisów, podążać za, za potrzebami przedsiębiorców. Dlatego realizujemy w sposób praktycznie permanentny procesy inwestycyjne w naszym instytucie. Te procesy trwają od wielu, wielu lat i praktycznie nie było takiego roku, w którym nie realizujemy tych, tych inwestycji. Robimy to po to, aby wypełniać naszą misję. Dzisiaj jesteśmy na etapie przygotowania się do nowych obszarów. To jest obszar oczywiście elektromobilności, ale również obszar automatyzacji i autonomizacji środków transportowych. To jest nasze nowe wyzwanie, ale w tym obszarze również już podejmujemy określone inwestycje.
Bardzo dziękuję za rozmowę, a Państwu dziękujemy za oglądanie.
Dziękuję Państwu.